Cześć, z tej strony dyziopianka. Przychodzę do was z przyszłości. Chciałbym wam zwrócić uwagę tutaj na to, że widzę, że wy tutaj troszeczkę mnie olewacie. Mam nadzieję, że to naprawicie. No i zapraszam do dalszego oglądania. dwanaście, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj jesteśmy w D G. Jak widzieliście, to jest nowa seria na kanale. Mam nadzieję, że D G też będziecie oglądać tak jak oglądaliście do tej pory. Bo widzę, że na kanale wszystko tutaj się naprawiło. Jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o kanał i za to wam dziękuję. Jest dużo wyświetleń, jest dużo łapek w górę i bardzo wam za to, że dziękuję. Chciałem od dzisiaj zrobić coś takiego, że, że jedna łapka w górę to jest tysiąc dla, dla, naszej, dla naszej postaci. Czyli jeżeli dacie jedną łapkę w górę, to tysiąc złotych dostajemy. I to będzie obowiązywać od dzisiaj, więc tylko tak chciałem was poinformować. No i w ogóle <clears throat> my już żniwa skończyliśmy, robiliśmy to poza odcinką, od, odcinkiem. I tutaj jest wszystko zrobione, już mamy belki. Yy, jest bizon, dokupiliśmy header tam za trzy tysiące chyba, z tego co pamiętam. To były nasze ostatnie pieniądze już. Yy, kupiliśmy od takiego gościa, tutaj mieszka, tutaj właśnie, w tym, o, ma Passata i ma taki warsztat. Poznałem się z nim, już taki, jesteśmy w miarę kolegami.
Dobry sąsiad.
Cześć sąsiedzie!
Cześć, cześć.
Jak ty się w ogóle nazywasz? Bo jest, ja, wiesz, mam pamięć jak wiesz.
Mirosław, Mirosław.
Mirosław, miło mi, Kuba.
Szufla, szufla.
Szufla, szufla. Ja jadę sprzedać pszenicę, jak chcesz, to możesz za mną pojechać Passatem.
Dobra.
Dobra, no to ten. A i może, albo jedź przede mną, bo ja nie wiem, gdzie to się sprzedaje.
A ja coś poczekaj, ja już się rolą nie zajmowałem. A poczekaj, dobra, już stukam w G P S-a, to pojedziesz za mną.
Dobra, ale wstukaj takie, gdzie najwięcej kasy dają. No.
To poczekaj, zobaczę, gdzie dają najwięcej w Google.
Dobra, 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 to ja już szykuję, odpalam i ten. A, w ogóle Bartka nie ma, bo pojechał do dziadka. Odwiedzić go w tym sanatorium, bo się jeszcze z nim nie spotkał. No, ale pojechał go odwiedzić, to niech pojedzie, ja sobie tu załatwię po prostu sprawę, sprzedam to i żeby mieć pieniądze. Co ten nie chce Ursus jechać? Co jest? A, bo się chyba tutaj... Czekajcie, o, tak. Co jest z Ursusem? O, może tak? O, dobra, jedzie.
Cyk. Cyk. Wjedziemy nim do garażu, pojedziemy Masajem, bo Ursus to on ostatnio sobie rady nie daje. Bo on też się trochę zmęczył, bo on na żniwach jeździł z tym. Jeździł z melownicą. I... Bo ten nie ma, bo Masaj nie ma podczepu pod wałek, więc nie było jak. O, halo! Halo!
Halo.
No cześć!
Ja wyjechałem tam, wiesz, gdzie byliśmy? Kurde, wyburzyli całą gospodarkę nam.
Ale ty tam pojechałeś jeszcze?
No, zobaczyć.
A co ty Passata pożyczyłeś od dziadka, że tam pojechałeś?
Taksówką pojechałem.
No chyba zapłacisz...
Trudno, zapłacę tyle. Ale ogólnie jeszcze tam próbuję ogarnąć coś na tą gospodarkę, żebyśmy wrócili.
Dobra, no to postaraj się.
Hmm, dobra, no to pa.
No dobra, na razie. O, słyszeliście nawet jaki mam dzwonek. Po prostu mam dzwonek jak w jakiejś Nokii starej. Kiedyś to miałem iPhony i było wszystko dobrze. O. Dobra, teraz będzie dobrze.
Sąsiad, jedziemy do skupu Januszek, tam, na, tam osiemset osiemnaście pisze w Google.
osiemset osiemnaście za tonę?
No, poczekaj, już ci mówię, no tak, osiemset osiemnaście.
No to ja mam chyba... Nie wiem, dobra, zaraz zobaczymy, ile tam wyjdzie. To jedź pierwszy.
Dobra, jedziemy tutaj. Eka, się wycofam.
No to cofaj, cofaj.
Dobra, jedziemy.
A tam? Tylko pojedź najkrótszą drogą. A, poczekaj, ja do niego zadzwonię. Halo?
Halo.
Albo ty zadzwoń, bo ja zapłacę fortunę za to.
A dobra.
Zadzwoń.
Tu, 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 tu.
No halo.
O dobra, no, rozmawiamy.
No bo ja nie mam ten, bo ja nie mam, bo ja mam, bo ty masz nielimitowane, ja nie mam.
A poczekaj, dobra, ja zwolnię. No, mam nielimitowane.
No. Yy, dobra, to jest daleko czy nie?
No nie, no, w sumie to nawet nie jest najdalej. Są dalsze.
Kurde, nie zamknąłem bla- bramy.
Co oni mają ukraść z tego gospodarstwa?
No w sumie to prawda. Ale dymi.
Ja mogę, za, mogę zamówić ten tempomat z Chin do Passata.
<laughs>
Poczekaj.
To może zdążysz pojechać zamknąć bramę.
To mo- mogę.
No to jedź zamknij bramę, bo mi tam coś ukradną i będzie dopiero.
Dobra, jak jakiemuś chłopu po polu.
Ja jadę na razie prosto.
Dobra.
Cyk, jedziemy.
Jak tam będzie taka asfaltowa droga w... Czekaj już... To będzie... W lewo, to tam skręcaj.
Dobra, na razie nie ma, ja jadę sobie spokojnie.
Nie, blisko, tam jest blisko końca, tam. Dobra, nadganiam cię. Ile ten twój Massey jedzie na godzinę, to se...
Nie wiem, na... Yy... dwadzieścia pięć chyba. No.
Dobra, to se ustawię ten pom-, tutaj jednak mam ten pom-.
A nie! piętnaście. piętnaście chyba.
Czekaj, przyspieszę sobie.
Nie wiem, nie umiem się tutaj, bo takie jest zabłocone.
Dobra.
Chyba piętnaście, no.
Dobra, jadę dwadzieścia pięć.
Nie, to na pewno nie dwadzieścia pięć.
Ale nie uciekam ci tam. Nawet, no dobra, to zamont...
A mówiłeś, że nie masz tempomata przecież.
Jednak zapomniałem, że montowałem tą chińską.
Czekaj, kierunkowskaz?
Czekaj, to tutaj jeszcze.
Działa.
Tak, bo tu skręcamy.
Ej, zobacz, czy mi przy, w przyczepie działa kierunkowskaz.
To się zatrzymaj, poczekaj na awaryjnych. Stój.
Działa?
Działa, działa, poczekaj. Dobra, tu w lewo.
Dobrze, że nie widział, jak mu dotknąłem Passat. Wow, wow, wow.
Już niedaleko.
I jak tam idzie, idzie? O cholera, wjechałem na krawężnik. O, ja nie mogę. No, o, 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 o kurde, ła!
Zaraz opony. Żyjesz, sąsiad?
Co to było?
Sąsiad, żyjesz? Zawrócisz się?
<laughs> Podskoczyłem na krawężniku, wleciałem w słup. Nie, no żyję.
O, mam na...
<laughs> Co to było?
No to na... I, i, dawaj, sąsiad, tu.
No cisnę, cisnę, cisnę.
Dawaj, dawaj, bo złomowiec zamkną.
Cisnę, cisnę.
Skręcam, poczekaj, poczekam.
Aż czarny dym się leje.
A to... Daj mu miod.
Daję, daję. dwadzieścia jedziemy.
dwadzieścia. Jeszcze się zaraz zabijesz w tym ciągniku.
Huh, gorąco trochę.
Dobra, skręcaj tutaj. Nie tu, tylko tu, nie tu, o tutaj na najbliższym, tutaj. Tutaj w prawo.
Kierunek.
Przyczepa się trzyma, trzyma.
A to tutaj jest takie miasto, tutaj jest.
Wiesz, że ja kiedyś w Ameryce mieszkałem?
Mhm. No tam to wojna była.
No i dlatego wróciłem do Polski. Bez sensu wracałem w ogóle.
Czemu ty mieszkasz teraz w takiej biednej gospodarce, jak w Ameryce mieszkałem?
Bo, bo mnie ko komornik dopadł.
W Ameryce?
Nie, w Polsce. Bo w Ameryce uciekłem z Ameryki do Polski. Dobra, wyładowywujemy, widzimy się zaraz. Leci, leci.
No to zaraz ja pójdę po ten. A się spytam, ile to wyjdzie tu chłopa.
Ja zaraz pójdę się ten.
Trzy dwieście, trzy dwieście siedemdziesiąt.
Okej. Ty, a my mamy jeszcze w tym silosie chyba ten, ma, całą przyczepę.
Dobra, idź tu chłopu ten, bo chłop w koparce siedzi, po- da, podpisz mu papierek tam i on ci da kasę.
Dobra, to jadę tam, idę tam. Ten.
A mówił, żebyś ten, bo widział, że masz kamerę, to żebyś wyłączył.
No dobra. Już ten, zrobiłem.
Dobra, czekaj, lecę do Passata.
Cyk, jedziemy.
Dobra, teraz już sobie trafisz, ja pojadę sobie. Chyba że e- eskortować cię, czy się, zabi- czy się nie zabije.
Yy, ten. Nie, pojadę. Yy, ja mam jeszcze jedną przyczepę do sprzedania taką, bo ten, bo mamy tam w tym silosie.
Sąsiada, ty nie masz żadnego domu w Ameryce, że tutaj jest.
A w sumie mam dom w Ameryce. No ale nie mam jak tam jechać.
Ale pewno na willi jest.
Ale tam nie wiem, czy mi też nie zabrali.
Jak nie mogą, jak ci mogą w Polsce zabrać, jak tam masz...
Mam nawet, mam nawet, wiesz co to jest Burger Shot? Wiesz chyba, bo takie są.
No...
To, no to to jest moje.
Byłem kiedyś na tygodniowej wycieczce w Ameryce, aha.
To, to jest moje Burger Shot, taki przy komendzie.
Czy, hmm, czy, czy jesteś właścicielem firmy w, w Ameryce, to jak ona jest zarejestrowana w Ameryce, to jak ci mają to zabrać? Nie, nie są, nie są w stanie.
Właśnie nie wiem, czy mi to zabrali. Nie wiem, mam wujka takiego.
A masz sąsiad na bilet?
Mam wujka, który tam mieszka teraz z powrotem. Może się...
No to się z- zadzwoń do niej.
No właśnie nie pamiętam numeru, a nie mam telefonu.
A, no chyba, że tak.
Znaczy mam tę Nokię taką starą.
To kartę sobie nie wziąłeś? Czy, ci mia- czy miałeś w, w iCloudzie numery?
Przecież ja by wziąłem kartę, ale kar na karcie, na karcie to wiesz, tą kartę mi tak i tak zniwelowali, teraz mam taką kartę na abonamenty, więc mogę dzwonić tam parę razy tylko.
Aha.
Muszę sobie doładowywać.
Ale sąsiad nie nosi tym Passatem, zbieżność zepsuta.
Dobra, już dojeżdżam.
O matko!
<laughs> Idiot. <laughs> Co ty robisz?
O kurde!
Uwaga, bo jadę. O, o kurde!
O kurde. Sąsiad, Passat się psuje. Sąsiad, pomocy! Passat się zepsuł. Passata opętało. Gaz się zaciął.
O kurde.
Gaz się zaciął, sąsiad.
Dobra, sąsiad, yy, nie wiem.
O kurde.
A, już dojeżdżam, sąsiad, do domu.
Pomocy, sąsiad, utknąłem w Passacie.
Jak utknąłeś? O kurde. Dobra, poradzisz sobie, weź go tam popchnij, to on się przewróci.
Poczekaj, sąsiad, ja z Pudzianem byłem lekcji. Zobacz, patrz, sąsiad.
Nawet nie chce mi się patrzeć.
O.
Dobra. Cyk.
Sąsiad za wojny ten twój ciągnik.
No moja wina nie.
Pewno tej partii zło- złodziejczej.
Co?
Pewno tych złodziei z partii politycznej, z rządu.
Ja bym nie poruszał tematu rządu tutaj na moim kanale, wiesz? Lepiej.
Sąsiad, klamka się zacięła w domu.
Zostaw ten, tą klamkę. Bo zaraz będę musiał płacić to trzy tysiące nie na klam-, nie na ten, nie na jakiś nowy, na naprawę ciągników czy coś, tylko na nową klamkę.
To ja wezmę klamka i, i naprawię ciągniki, za... bo mi się klamka zepsuła.
Nawet zostaw moje ciągniki. Ja sobie, ja chcę być uczciwy. Nie będziesz mi robić za darmo.
Sąsiad, sąsiad.
Wyjeżdżaj mi tym Passatem.
Tutaj. Sąsiad, tutaj. Tutaj, drabina, patrz, drabina.
<laughs> Co ty robisz?
Poczekaj, bo mi gdzieś kluczyk od Passata wypadł.
<laughs> No, tutaj.
Sąsiad, drabina mnie wsysnęła. O, u, u, uratowałem się, masz opętaną drabinę.
Pokaż mi to, bo poczekaj.
O, o mat...
O kurde, patrz na to, o, o. No i co ty mi zrobiłeś?
O kurde. Sorry, sąsiad, nie chciałem. Sorry.
<laughs> Dobra, wyjeżdżaj mi stąd, bo już za, za dużo nabroiłeś. Już, wyjeżdżaj.
Sąsiad, bo mi Niemiec pisze, żebym się, żebym mu Passata oddał.
Zostaw już tych Niemców. Ja wiem, że ty się napiłeś, ale już ten, już koniec.
A nie, to Rum, a zapomniałem, to Rumun.
Już, koniec. Uspokój się, sąsiad. Wy... Wyjeżdżaj. No nie przejedź mnie. Ja zamykam. Na razie. Na razie. Dobra, idziemy do środka. Cyk. Opa. A ten co? <laughs> Pod okno mi podjechał. Dobra, ja wchodzę tutaj do domu. Co stukasz? Co? A on mi w okno. No.
O, tutaj jesteś.
Zgaś tego Passata, bo ja nie wytrzymię zaraz. O, dziękuję.
Sąsiad, sąsiad.
No.
Oddaj mi, e, poczekaj, sąsiad, e, po, po, pożycz mi ten, cegłę tutaj taką ładną, bo potrzebuję.
Yy, sto złotych.
Dobra. Bo potrzebuję, bo tam B M W naprawiam i muszę zamiast miaski wstawić, bo się pogięło.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
No, proszę, proszę.
Pokaż to B M W.
Tam stoi taki zielony.
Jezus, jaki korek! Czemu tutaj tak stoją?
Sąsiad, bo mi Rum, bo Rumun ma dwubiegunowości, mówi, że jestem jego sąsiadem.
O kurde, czemu on stoi tutaj na środku? No jedź, gościu!
Nie wiem. <laughs> Wiem, że nie mogę Passatem ru- O, poczekaj. Manewruję Passatem.
<laughs>
Oj, że on cały bok pogięty. Oj, będzie Passat naprawiany.
Poczekaj, ja przeliczę tutaj pieniądze. Ile ja mam? Pięć tysięcy. O kurde, pięć tysięcy mam.
O!
Pokaż to.
Takie zielone.
Ale fajna. O, coś mi przypomina.
Wietrzy się, bo utopiło.
Miałem taką bębkę. To był mój pierwszy samochód.
Nie no, sąsiad nie po, podupcy coś z tym Rumunem. Mówi, że to jest jego warsztat, a to jest mój.
O, ale fajne światło. Uuu. Dobra, zamykam to.
Jakiś makaron, czy jakoś tak się nazywa ten Rumun.
Czekaj, no jak to zgasić? Dobra. O.
Makuron. Tak, makuron.
Ale że zaparkował sąsiad.
Makuron. A zobacz lepiej z przodu, jak to wygląda. Chodź do przodu tej B M W.
No ja wiem, ja, ja miałem taki samochód.
Zobacz. Ale zobacz, maska z...
Ja wiem, ja miałem taki samochód. Na spokojnie, sąsiad. W ogóle masz jakiś, wiesz, kolegów, co mają samochód jakiś do sprzedaży do pięciu kołach?
Tak bogaty to nie miałeś. Ta, chodź, pokażę ci. Tu sąsiad sprzedaje.
Pokaż.
Takiego niebieskiego poloneza.
Nie, to takiego ja nie chcę. Ja wolę takiego jakiegoś czerwonego. Ja takiego pod sklepem czerwonego widziałem.
A, no to tego to tam jakieś, no wszystkie to za większość jest, bo ludzie bo chcą na węgiel. Wszyscy w tej miejscowości na węgiel chcą i sprzedają.
Aha.
Jest taki bordowy karop.
No dobra. Dobra, to mogę, mogę pożyczyć od ciebie tego yy, Passata, ja sobie zorientuję się, gdzie ten, gdzie on mieszka.
Weź sobie tą B M kę, póki klienta nie ma.
Nie no, ja wezmę Passata, bo ja nie chcę rozwalić. Ty tam sobie pojeździć.
Passat jest, ale Passat, Passat jest rozwalony.
Pojeździsz. Trudno, będę jechał rozwalonym.
Zobacz.
Dobra. Yy, ten.
E, sąsiad, bo ja mam z... Blacha odpadła.
Dobra, trudno. Sąsiad. Ja jadę się zorientować, gdzie oni to sprzedają, za niedługo wracam.
Co? Dobra.
I później mnie podwierzysz po prostu tam i to kupię jakiś. Ale to już w kolejnym odcinku.
Dobra.
Ło, wyjadę. Jadę mu może karteczkę włożę pod, pod po prostu wycieraczkę, że chciałbym kupić ten.
Możesz, możesz.
Masz tu jakąś kartkę w tym polo, w tym Passacie?
W schowku powinna.
Dobra, a długopis?
Y, powinien być obok taki not, obok notesiku, wyrwij sobie tam kartkę.
Wow. O, dobra. Jadę na ten, na ten sklep. Ty to sąsiad jednak jesteś. Pożyczysz samochód. Dobra, cyk. O, pach. O, stoi tutaj ten samochód. Dobra, jadę, wypiszę mu tę karteczkę. Może mi się uda. Bo ten mi się podoba, to jest fajny. Cyk. Dobra, tu sobie napiszę na, na tym. O. Robiłem. W, w, włożyłem już tam pod wycieraczkę. Mam nadzieję, że się... Podałem numer telefonu, mam nadzieję, że się odezwie. Już ja... Już jadę sąsiadowi ten... Yy, odstawić samochód. Bo nie chcę mu też... Halo.
Halo, ej, sąsiad, uważaj, bo stoją.
Kto?
Policjant.
O kurde. Dobra, na razie.
Ile ja jadę? Nie wiem. Jadę z zwoloną prędkością. Wyjrzę sobie przez okno. Tu ktoś idzie. Halo?
Halo, dzień dobry.
O, dziadek, jestem obok ciebie.
Jaki dziadek, proszę pana.
A.
Ja przyjechałem, dzwonię w sprawie tego Poloneza.
Yy, a, pan się już odezwał?
Tak, chciał pan kupić.
Yy, tak, chciałbym kupić. Yy, ile za tego Poloneza pan by?
Dwa tysiące złotych.
Yy, po, poczeka pan chwilę, bo ja tutaj... Te, zaraz, zaraz zadzwonię, bo policja...
Dobrze, do widzenia.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, po, y, y, samochód jest niezdatny technicznie, jest porozwalany cały.
Dobrze, już jadę właśnie na warsztat.
To ja jadę, prze, jadę za panem, jeśli pan tam nie dojedzie, będzie karany mandatem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, do widzenia. Yy, dobra, oddzwonię do tego... A, nie, odzw... albo odzwonię na głośniku. Halo? Dzień dobry.
Halo?
Yy, no, proszę pana, to można, można to kupić w takim razie, to ja przyjadę to kupić. Gdzie? Na, o, na ten sklep?
Yy, tak, proszę pana. Mm, będę tam czekał.
Dobra, zaraz tam podjadę. Do widzenia. Dobra, jedziemy kupić Poloneza. Nie wiedziałem, że, e, że tak szybko. Oj, nie tu. Pomyla, pomyliłem zjazdy. Oj. <laughs> No już, proszę pana.
Dobrze, jak ma pan na imię? Y, Samo Kuba, dobrze panie Kubo, je- moje imię y,
Kuba... Y... Mnie... No, słucham.
Mateusz Bagietson, y, sierżant, y, y, sierżant sztabowy.
Ale proszę pana, ja się spieszę. Może to szybko ten?
A, tu mam pana na sygnale podwieźć, dobrze, zapraszam.
A, dobra, to pan mnie podwiezie do sklepu?
Oczywiście na sygnale wsiadam.
Dobra, dziękuję. Dziękuję, panie policjancie.
Dobrze, panie Kubo, mój, moje imię Ma, Ma, Mateusz y, Bagietson, y, sierżant sztabowy, żegnam.
Szufla, szufla, szufla. Dziękuję.
Muszę ten korek w końcu, każdy mandat dostanie.
Do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry, szufla. Kuba z tej strony.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony pan Wiktor.
Y... Dzień dobry. Y... Polonez widzę, że ładny, ładny. Zadbany.
No, silnik trochę nie, ale to się zro- wyklepie się.
A pan jeździ nim na co dzień?
Tak, do kościoła jeździłem tylko.
I tutaj, bo pan tutaj pracuje, czy co pan tutaj robi?
Jestem szefem.
A. Uuu. Mogę sobie wsiąść? Zobaczyć tutaj?
Mhm.
Dobra, dobra. Nie no, ładnie, ładnie. Proszę pana, a co tu tutaj za rysk-, rycka taka?
Proszę pana, nie ma to ryzyka.
No i jest ryska, widzę tutaj. Jest taka.
To pan może założy okulary.
Nie no, widzę tutaj bez okularów jest rysa.
Nie no, pan mi pokaże, bo nie widzi.
Proszę pana, od stu, o sto złotych trzeba opuścić to za tą ryskę, bo ja to będę musiał naprawić. Mam z przyjaciela znajomego, bo to...
Proszę pana, ryska to jest zderzak z plastiku, panie.
No stówka. Proszę pana, stówka. Ja mam znajomego, który to naprawia, więc...
Nie, nie, nie.
Yy,
dwadzieścia do dwadzieścia złotych.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt,
Schodzi. Za ile tylko dwadzieścia? trzydzieści pięć.
czterdzieści pięć.
czterdzieści.
Proszę pana, czterdzieści pięć i dokładam yy, piwko.
Może być.
Dobra. To i idę i... A może mam piwko w kieszeni? Mam. To proszę bardzo, piwko.
Dokładnie.
I ile tam yy, wynegocjowaliśmy? D- tysiąc chyba... tysiąc dziewięćset. Pan mi policzy, bo ja nie jestem dobry.
Panie, ja też.
Dobra, to da, płacę tysiąc dziewięćset.
Dobra.
Dobrze. To proszę bardzo. I tutaj piwko. I y, dziękuję, miło się interesy robi. A, kluczyki może i przepisać umowę.
Dobra, tutaj.
Uuu, jak pali. No i nowa bryka. Uhuhu. Jak jedzie. Uuu, stówka. sto dwadzieścia. sto czterdzieści. sto pięćdziesiąt. A sześćdziesiąt nie uciągnie już. O, rozkorkowali tutaj. A jednak nie. A ten coś dyskutuje ze z policjantem. No i nowy samochodzik podjeżdża.
Sąsiad, ale nie wypada tak y, pod prąd przy policji.
Piękny. D- Omijam korek. Piękny, co?
No ładny. Daj się, ka- daj się przejechać tu w kółko po gospodarstwie.
Masz. Piękny jest. Pak mi się podoba. A Bartek przyjechał? Idę zobaczyć.
Nie wiem, gdzieś tu zaraz miał.
Jest tutaj? Nie, no nie ma go.
Tutaj się pojechał przejechać. Głośny ten, ten jest strasznie. Polones, ale... No, Polones to Polones. O kurde! Dobra, wysiadaj, bo ja ten. Ja pojadę może po Bartka.
O Boże.